Goliną jestem związany już ponad trzydzieści osiem lat. Kiedy w dwa tysiące siódmym roku wybrano mnie sołtysem, byłem bez jakiegokolwiek doświadczenia samorządowego i bez pomocy radnych. Było ciężko. Wpływu na budżety tamtych lat drugiej kadencji burmistrza Pawlickiego nie było. Ale trzeba dodać, że mimo to nie były to lata stracone. Nie będę tu mówił, co było zrobione, bo to było przedstawione w sprawozdaniach za każdy rok. Powstał plan rozwoju lokalnego, w którym wskazałem, co i za ile musi być zrobione w sołectwie. Pomimo wielkich starań nie powstał projekt budowy i odwodnienia dróg na osiedlu Piaskowym, bo tak można je przyjąć jako osiedle piaskowe. Sołectwo posiada opracowany plan odnowy miejscowości, mini strategia rozwoju sołectwa Golina i Stefanów, który powstał w celu pozyskania środków zewnętrznych z programów unijnych. Po wyborach do Rady Miejskiej w dwa tysiące dziesiątym roku mieliśmy w Radzie Miejskiej dwóch radnych. Jednego w układzie rządzącym, to jest Ziemia Jarocińska, a drugiego z P S L u w opozycji. Cieszyliśmy się, że może teraz coś się ruszy na tych golińskich osiedlach. Były opracowywane kolejne budżety. Kiedy w dwa tysiące jedenastym roku we wrześniu odbywało się tu zebranie wiejskie zatwierdzające fundusz sołecki, przedstawiłem mieszkańcom wnioski do budżetu. Obecny burmistrz Pawlicki na tym zebraniu obiecał wówczas wykonanie ulicy Wojska Polskiego w dwa tysiące dwunastym roku. No tak jak obiecał rok wcześniej budowę ulicy Tysiąclecia pod warunkiem, jak wiadomo, że powstanie gazociąg, nie? W czasie prac nad inwestycyjne-, inwestycjami drogowymi w gminie radni odrzucili jednym głosem wówczas budowę ulicy Tysiąclecia. Tam chodziło o te przepychanki z Kirchnera i tego, ale to tam nie będziemy wnikać w szczegóły. W każdym bądź razie prze-, przeciwko niej, przeciwko niej głosował radny z układu rządzącego, a ta droga już mogła być dawno zrobiona.
Jednym warunkiem. Z Goliny.
W Golinie, oczywiście w Golinie, ulica Tysiąclecia.
I z Goliny radny.
Po wyborze Stanisława Martuzalskiego na burmistrza Jarocina podczas zebrania wiejskiego przedstawiłem księgę potrzeb w której dokładnie są rozpisane potrzeby sołectwa i między innymi budowa dróg osiedlowych. Każda ulica jest wyceniona, opisana, wszystko w tej księdze. Obecnie, mając radnego w Radzie Miejskiej, wszystko idzie w dobrym kierunku. Golina dzięki temu bardzo dużo zyskała. Po raz pierwszy. I po raz pierwszy w budżecie gminy Jarocin na dwa tysiące czternasty rok są wpisane środki na projekt i odwodnienie ulic na tym osiedlu. Jeżeli się uda, to będzie można myśleć o dalszych pracach, bo możliwości są różne. A od tego, właśnie od tego projektu trzeba było już dawno zacząć. Zawiązujący się komitet powinien skupić się przede wszystkim na wspieraniu działań naszych radnych i współpracy z nimi oraz na szukaniu różnych źródeł finansowania budowy tych dróg. To zadanie, które musi wszystkich łączyć, bo cel tu mamy jeden. Wszyscy musimy w tym celu pracować. Naprawdę, to jest bardzo ważne w tej chwili zadanie.